Siema, ja jestem xAyroshee, a to mój kolejny film na moim kanale. Uj. Trochę. Dobra, gram w kopalni będę grać. A dobra, jak chcecie, to możemy cutscenkę zobaczyć. Wiem, że dla kidów, ale wiecie, czasem się pogra, bo wspomina się te stare <laughs> czasy. Co nie? Dobra. W Red Ball 4 ogólnie nieraz grałem. <clears throat> Każdy z was na pewno też. Tak więc, no, cyku, cyku. <clears throat> Wszystko się ogarnie w tej gierce. Oj! Dobra. <clears throat> Lecimy. Dobra, lecimy. <clears throat> Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Pyk, pyk. Oj. To już będzie taki dłuższy film, nie tam, że jakieś dwa bossy, wiecie. Widzieliście już na pewno, co nie? <clears throat> Okej. Kurde, dobrze jestem w domu, bo jakbym był na dworze, to pewnie koledzy by tu już mnie ganiali i mi mówili: hej, dawaj z nami. No ale wiecie. Od kogo wchodzą moi koledzy w sumie? Dobra. Gra, gra, a nie koledzy. Nie, to koledzy, koledzy, koledzy. Gra. Teraz gra. <clears throat> Ja film dla was nagrywam, a nie z gry, a nie opowiadanie, co nie? <clears throat> O! W sumie czym ja się tu przejmuję, ja nie kidos. Po głosie to widać. Po głosie to widać.
Ja nie chcę mieć tak mało HP. <clears throat> Dobra. Okej. <clears throat> Jak coś to MWki już nie oglądam za bardzo. A nie, już wiedzą, około jakiego wieku jestem. Już wiecie, około jakiego wieku jestem. <clears throat> To jeszcze lepiej. <clears throat> Cyk. O, tu wózkiem można pojechać, co nie? Wiem, że ja tak bardziej cały czas tylko o tym Red Ballu. No nie tylko, bo dopiero zacząłem swoją karierę, czy jak to tam, czy co tam się w ogóle mówi. Ale okej. <clears throat> Dopiero na ty zacząłem nagrywać. Nigdy wcześniej nie nagrywałem, bo się nie nagrywałem, nie wiecie, jakie to były kiedyś czasy. Dobra. Nie opowiadanki, tylko gra. <clears throat> Obiecuję, tylko gra będzie. Do końca filmu. A nie coś koledzy. Iu. Iu. <clears throat> Okej. Nie. Tylko nie ten kolec. Kurwa, to poziom. A piąty to teraz będzie wózek. Cyk. Okej. Okej.
Bo... Spółki. Okej. Okej. Koko? Okej. Tylko nie mi problemów z tym wózkiem. D. No nie. Jezu, jak coś to nie było specjalnie, ale kurde, jak ja mogę tak spaść? Jak ja żeż tak mogłem spaść? No dawaj, no dopchaj to. Ja nie mogę. Ja nie wytrzymam, no. Dobra, niech to sobie tu przyjedzie. <clears throat> Jedź. No tutaj jest i to teraz niech tu wróci. Co nie? <clears throat> Wiedź, wiedź. Dobra, nie wjechała aż tak bardzo, ale okej, jest. <clears throat> <clears throat> Widzicie, jaki dobry jestem, nie? O! Co za dźwięki. Aj. Okej. <coughs> Lecimy. Cyk. Cyk.
Dobra. O nie! No nie! Nie, no już miałem full, a teraz mam brąz. Cyk. Niech piernie. O właśnie. Tutaj musi piernąć, piernąć. Wiecie, jak to jest żartować, nie? <clears throat> Jest, dobrze mi idzie. <clears throat> Oj. Okej. <clears throat> Kurde! Jaki głupi. <clears throat> Jest. <clears throat> Aj, boli, dobra. Boli piłki. Ej, ale wiecie, co jest plus? Że to jest piłka, bo piłki interesują chłopaków, ale nie różowe. <laughs> Nie różowe, ale interesują. Nie różowe, a piłkarskie. <clears throat> Kurde, jak blisko! A to teraz nawet nie mam gwiazdki żadnej. No nie! Kurde.
Teraz ani obrażenia. Jest! <clears throat> Doleciałem do bossa. <clears throat> Au, au. Wiecie, jakie te boski, nie? Bossy. Au, au, au. Au, au, au. Au, au, au. Au. Ja myślałem, że chyba, że ja normalnie myślałem, że ja dednę, a tu nie. Jest. Dobra, wydaje mi się, że wam się podobało taki drugi odcinek w ogóle z głosem i tak dalej. Więc no, <clears throat> myślę, że tu zaraz się pożegnamy, tak więc czołem!